Witamy Was w Chrześcijańskim Kościele Odrodzenia CRC Polska. Wraz z kolejnymi tygodniami nasza pasja do działania nie zmniejszyła się, wręcz przeciwnie, płonie coraz mocniej. Budujemy Boże Królestwo, zarówno głosząc Ewangelię, jak i karmiąc się Słowem Bożym i wzrastając na Bożą chwałę. Sami zobaczcie, czego Bóg dokonał w ostatnim czasie. Oto zwiastun, zapraszamy.
Marzec w naszym kościele obfitował w przełomowe wydarzenia. Podczas Niedzieli Przełomów doświadczyliśmy ponadnaturalnego działania Ducha Bożego. Tego dnia wielu ludzi przeżyło swoje pierwsze spotkanie z Bogiem. Nauczanie pastora Michała zachęciło wiele osób do podjęcia decyzji oddania swojego życia Jezusowi. 8 marca odbył się również webinar dla kobiet poprowadzony przez pastor Karen z Londynu. Słowo, którym podzieliła się pastor, mówiło o tożsamości oraz sile, jaką mają w sobie kobiety. Nauczanie przyniosło do życia wielu kobiet nowe objawienia i przełomy, a spędzony wspólnie czas pozwolił na pogłębienie siostrzanych więzi.
Jako Kościół wiemy, jak wielką moc ma pomaganie innym. Naśladując postawę Jezusa, widzimy prawdę w słowach: dawanie przynosi więcej szczęścia niż branie. Odpowiadając na potrzeby naszych braci i sióstr dotkniętych wojną, zaangażowaliśmy się nie tylko poprzez modlitwę i walkę duchową, ale również pomoc materialną. Zakupiliśmy najpotrzebniejsze produkty, m.in. żywność, leki oraz artykuły medyczne. Wypełnione po brzegi auto transportowe dotarły już na Ukrainę, przynosząc niezbędne w tym okresie wsparcie.
Święta wielkanocne zawsze kojarzyłem z szeroko rozpowszechnioną na świecie tradycją przede wszystkim, ale pamiętam też taki moment w moim życiu, kiedy zafascynowała mnie historia Jezusa i chciałem się dowiedzieć, co tak naprawdę stało się, począwszy od drogi krzyżowej, poprzez śmierć i zmartwychwstanie. Ale dopiero w momencie, kiedy oddałem Jezusowi swoje życie, w pełni została objawiona mi ta prawda i na dziś dzień wiem, że Wielkanoc jest takim czasem zwycięstwa, czasem zwycięstwa nad śmiercią.
Jest to też taki czas, który pragnę wykorzystać, żeby móc być światłem dla innych ludzi i jest to taki czas, w którym mogę dzielić się świadectwem z innymi ludźmi, mogę dzielić się tym, co Jezus zrobił dla mnie, zrobił dla mojego życia i wierzę, że to jest właśnie Bożym sercem.
Mam taki czas na zatrzymanie się i taki czas na refleksję, co tak naprawdę stało się na krzyżu, ponieważ właśnie wtedy Jezus umarł na krzyżu za mnie i za ciebie, abyśmy mogli mieć z Nim relację i abyśmy mogli mieć życie wieczne razem z Nim.
Dawniej, jeśli chodzi o święta wielkanocne, przede wszystkim skupiałem swoją uwagę na tym, żeby celebrować wspólny czas z rodziną czy tradycję, ale na ten moment wiem, że w centrum świąt powinien stać Jezus i to, co zrobił dla nas na krzyżu.
Odkąd się nawróciłem, moje postrzeganie świąt jest totalnie inne. Dawniej ten czas to typowo było spotkanie ze znajomymi, czas wolny od pracy, nauki, szkoły, albo nadganianie obowiązków, których nie zdążyłem zrobić przed świętami. Teraz ten czas jest skupiony bardziej na Jezusie i na zaciśnięciu więzi rodzinnych.
Idziemy za wizją naszego Kościoła i odpowiadamy na ostatnie wezwanie Jezusa. Idźcie i głoście dobrą nowinę wszystkim bez wyjątku. Niesamowite jest to, że przez posłuszeństwo do Bożego Słowa i służbę innym możemy zobaczyć tak wiele osób, których życie zmienia się całkowicie. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat naszego Kościoła, koniecznie odwiedź nasze profile na portalach społecznościowych Facebooku, Instagramie oraz kanale YouTube. Życzymy błogosławionego tygodnia.